Dzień dobry moi drodzy, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Myślałem, że dzisiejszy dzień będzie dniem, w którym nie wisi pranie w sypialni, no ale niestety nie udało się, gdyż jeszcze dżinsy mi nie wyschły. Yy, wiem, że też jest tutaj jakiś strych, ale już nie mam ochoty po prostu pytać się tej, wiecie, yy, sąsiadki, bo znowu zacznę i, i nie będę mieć spokoju. Tym bardziej, że wtedy mi zrobiły też problem na początku, jak się wprowadziłem, bo chciałem mieć pralkę w piwnicy i tam już był wielki problem. Jest tam takie pomieszczenie wielkości mojego całego mieszkania, ale był problem, żeby ta pralka stała, także pralka jest w kuchni i pranie wieszam też w mieszkaniu. Tu miałem dwie piersi z kurczaka, pokroiłem je sobie teraz na takie polędwiczki. Dałem przyprawę do grilla, jeszcze z polskiego sklepu miałem, ale nie było jej dużo, także dodałem jeszcze czosnek w proszku, oliwa z oliwek i trochę bazylii. Teraz to wymieszam i do lodówki niech się zamarynuje i później będziemy to piec. Będę czyścić sobie teraz srebro, te, które noszę na co dzień. Tu jest ta moja ukochana bransoletka, łańcuszek i ta druga bransoletka to w sumie te najczęściej noszę. Noszę też tą od mamy, którą dostałem na urodziny albo pod choinkę, już teraz nie pamiętam. Ale ona jeszcze nie jest zabrudzona, bo jest jakąś tam powłoką pokryta. Nie wiem, mama mi mówiła, ale teraz już nie kojarzę to raz. A dwa, że ona ma takie znaki. To są znaki chińskie na szczęście, żeby mi szczęście przynosiły. I boję się, że to wtedy by zeszło, ale ona i tak jest jeszcze relatywnie nowa i nie jest zajechana, także na razie jej nie czyszczę. A te srebro, które wam teraz pokazałem, to mam taki płyn, ja go kupuję w D M-ie, nie wiem czy gdzieś indziej w Rossmannie może też jest. I tutaj się wkłada tylko srebro na pięć minut i się wyciąga, spłukuje i jest jak nowe. Tu jest taki koszyczek w środku, tu wrzucamy sobie wszystko. Zostawiamy na pięć do dziesięciu minut, znając życie na piętnaście. <laughs> Trochę jeszcze poszejkujemy. Wykładam sobie blachę folią. Jak widzicie, wciąż mam jeszcze syndrom nowości, także używam starą blachę. Nie, ale ta po prostu mniejsza. Ją kupiłem jeszcze wtedy, jak się wprowadzałem, jak likwidowali Real. I ona jest bardziej praktyczna, jak coś niewielkiego się piecze. Ja je daję tak na sto osiemdziesiąt stopni, czterdzieści pięćdziesiąt minut. No i dobra, to się robi, a ja w tym czasie spakuję się. Spakuję się, bo jedziemy dzisiaj nad jezioro. Mam ochotę na spędzenie dnia sam ze sobą i trochę z wami. No i tak kurczak wygląda, piecze się już dwadzieścia minut i wydaje mi się, że pięćdziesiąt minut to będzie za długo. czterdzieści wystarczy, były dość cienkie te płaty. No i dobra, sprawdźmy, jak się srebro ma. Było znacznie dłużej, bo jeszcze zdążyłem zjeść obiad. I trzeba uważać, kiedyś pochlapałem zlewozmywak tym płynem i Zostały takie ślady. Nie wiem, czy widać teraz te ślady. Takie plamy zostały, także trzeba uważać, spłukiwać na bieżąco, żeby nigdzie na tej blasze nie zostało. Lepiej to już puścić tu wodę. O. No i spójrzcie, cyk jak nowe. Świetny produkt. Nie wiem, czy jest w Polsce, bo wiem, że w tamtym roku to wiozłem mamie to, bo nie mogła tego nigdzie znaleźć, ale podejrzewam, że gdzieś musi być na pewno w jakimś sklepie chemicznym. A jak nie, no to D M teraz ma, jest chyba wszedł na D M na Polskę, co prawda wiem, że chyba stacjonarnie mają na razie tylko jedną drogerię, ale można online zamówić, to tam na pewno będzie. Dzisiaj planuję trochę dłużej posiedzieć nad wodą, także zrobiłem sobie sałatkę. Sałatko, taki posiłek, bo mam tutaj kuskus, no i tutaj tą pierś, którą piekłem, pomidor, sałata. No w sumie mogłem jeszcze dać ogórka mojego. To jeszcze sobie dodam ogórka zaraz, no ale widzicie, o, takie danie. Mój patent na niemycie blachy niestety dzisiaj się nie powiódł, bo tyle tego soku wypłynęło z tego kurczaka, że widzicie. Ajajaj, jak ja nie lubię myć takich blach. No ale już trudno, zaleję wodą, żeby to odmokło, bo się tak przylepiło, że tej folii nawet nie odlepię. Spakowałem się na bogato, także nawet jakby coś się wydarzyło, to myślę, że noc przetrwam nad tym jeziorem. Tak się widzicie, dzisiaj wyjątkowo kolorowo ubrałem. I czuję się tak, no w sumie spoko widzę, to wygląda, tylko nie jestem tak przyzwyczajony, ale czas na zmiany. <laughs> Tą bluzkę też znalazłem, kupiłem ją w Stuttgarcie i ma chyba ze cztery lata, do tego też mam taką kurtkę. No ładnie, ładny jesteś, Mati, dzisiaj, no. Przyjechałem w to miejsce, gdzie zazwyczaj grillujemy. Jestem ciekaw, czy będzie miejsce, żeby mógł się rozłożyć i delektować swoją samotnością, czy nie będzie. Ale te miejsce z tej drugiej strony właśnie jestem dzisiaj, to nie jest tak bardzo popularne, także liczę, że będzie miejsce. Jak nie, to będę musiał przejść naokoło i tam dalej jest y, taki dłuższy obszar, gdzie można też się rozłożyć. Bo tutaj jest tylko taki mały kawałek i później są chyba łódki, nie można tam przejść dalej, także trzeba iść tam naokoło, żeby dojść. Ale widzę, że jest spokojnie, także coś na pewno się znajdzie. Widzicie, no my tu grillujemy zawsze, ale nie wiem, pójdę chyba tam dalej zobaczyć. No nie, no tam dalej nie będzie gdzie, bo widzicie, jest tylko taki jakby ten chodnik usypany i nie ma w ogóle żadnego brzegu, żeby się rozłożyć, także chyba pójdę tam. Ta pani poszła, także tam się rozłożę.
I am made to be free.
I am made to be free.
Tam mam miejscówkę. Nie ma słońca. Trudno, no będę musiał jechać na Frohnhausen. Tam słońce świeci do dwudziestej drugiej <laughs> codziennie. No nie wiem, czy będę pływać. Tutaj w sumie jest taki brzeg, że można by było wejść. Ale nie wiem. Ja tak szczerze mówiąc nie przepadam za pływaniem w jeziorze. Później się źle czuję, trochę taki brudny. Rozłożyłem się, ściągnąłem bluzkę, teraz nawet słońce zaszło trochę niżej, poza te drzewo, także mam słoneczko. Wracam do książki, którą czytałem w ubiegłym roku. Pełna wiara w siebie i to był w sumie okres, jak mieszkałem wtedy u znajomych. Szukanie mieszkania, przeprowadzka, stresujący dość okres, także przeczytałem ją i tak szczerze wam powiem, że bardziej to było takie czytanie, bo czytanie, a nie czytanie, żeby wiecie, się przyłożyć i trochę się zreflektować nad tą książką, także wracam do niej teraz, tym bardziej, że trochę się opuściłem w, prac- w pracy nad sobą. Także y, wracam na dobre tory. No po prostu czasem zapominam, że nie można, wiecie, mieć i imprez i, i siłowni i wszystkiego naraz, że trzeba, wiecie, nie można mieć rybki i akwarium, a ja ostatnie tygodnie chyba chciałem mieć rybkę i akwarium, y, także tak się nie da, tym bardziej, że teraz pierwsze co, to chcę się skupić bardzo na kanale, także wracam sobie do tej książki. I tą książkę pamiętam, że ją poleciła Wersow u siebie na kanale. I to była książka chyba jedyna z tam niewielu rzeczy, które nie były sponsorowane, bo tej książki w ogóle nigdzie nie było w księgarniach. Pamiętam, że gdzieś ją na Allegro udało mi się zamówić i to jeszcze chyba mama mi ją nawet z Polski wysyłała.
What I need to be free. Still thinking how real love should feel when I know that it's not about you, just me. 'Cause I was made to be free.
Pół godziny nie minęło, Mati już głodny. Uwielbiam w ogóle jedzenie w tych pudełkach. Powiem wam szczerze, że nieraz też jak sobie robię sałatę w domu, to robię ją też w tym pudełku, bo później wiecie, tylko miksik. Tu akurat jest dużo tego kuskus, także nie bardzo, ale normalnie to wiecie, jak jest taka normalnie sałata, no to też tak zrobię. To taki miksik jest świetny, bo macie wszystko, wiecie, elegancko zmieszane, a w talerzu tak nie wymieszacie. Książka super, zapomniałem, ile tutaj fajnych, ciekawych informacji jest teraz. Jak zacząłem ją czytać, to zaczęła mi się przypominać. I sam początek się zaczyna od tego właśnie, że często dążymy do tego, żeby być tak jak nasi znajomi, że wiecie, chcemy się dostosować do, no do tego, co ludzie od nas wymagają, wiecie, ludzie są w związkach, to, tamto, podejście do życia i właśnie często próbujemy się dopasować. No i to jest błędne i ja w sumie też to teraz widzę u siebie, bo wcześniej jak praktycznie byłem, wiecie, czy w Stuttgarcie, czy tam jak wcześniej na tej wiosce mieszkałem, praktycznie byłem cały czas sam i wykonywałem sobie swoje cele, swoje zamierzenia krok po kroku, a Teraz jak jestem tutaj wśród znajomych, no to wiecie, ciężko mi, ciężko mi tak żyć całkowicie po swojemu, jak żyłem wcześniej, tylko widzę, że tak podświadomie próbuję się nieraz dostosować. Co powoduje, że zachowujemy się stadnie, że biernie niczym owce podążamy za innymi. Dlaczego bierzemy ślub lub też na przykład dlaczego się kształcimy? Czy dlatego, że chcemy się ustatkować? Czy dlatego, że tak robią nasi przyjaciele? Być może te zdarzenia powinny się trafić w naszym życiu później. Być może wtrafiły nam się już wcześniej, być może wcale nie powinny nam się wtrafić. Moglibyśmy sobie oszczędzić wielu cierpień, gdybyśmy uznali nasze święte prawo do bycia sobą i sprzeciwili się temu, by wpływ konformizmu i ujednolicenie zniszczyły piękno i niepowtarzalność naszego życia. Piękne słowa. Piękne słowa, nie wziąłem ołówka, bo bym je sobie zaznaczył. Ja w tej książce mam już tutaj pewne podkreślane rzeczy, ale to mi jakoś umkło. Być może na, w tamtym momencie nie potrzebowałem tych słów, a teraz je potrzebuję. <laughs> Też tak może być. Jedna z najpiękniejszych czynności w życiu to jedzenie, słuchajcie. Super, tylko zapomniałem posolić. Ujdzie, ale posolona by była jeszcze lepsza. Przed chwilą w ogóle wleciał film na kanał, ten poprzedni vlog, jak nagrywam ten. I to, że was kocham, to wiecie, nie? To wiecie przecież o tym. Jak nie wiecie, to już wiecie teraz. I wy mi zawsze sprawiacie, że morda mi się tak... Czekajcie, bo tu jakiś pies mokry biegnie, żeby mi w kamerę nie wbiegł. I po prostu za każdym razem, jak czytam od was komentarze, to tak mi się cieszy morda i zawsze coś, no po prostu mam humor wtedy. I Paweł na przykład napisał teraz, patrz ta, cały słój ogórów z estrogenem wessał. <laughs> Jadłem akurat sałatę, o Jezu, pies jakiś mi tu podbiegł. <laughs> Jadłem właśnie sałatę i aż się zakrztusiłem. O! <laughs> No nie zobaczyliście go, ale ładny, to ten labra... Labrador chyba. Widzicie? <laughs> Słodki. Chyba chcę we vlogu wystąpić. <laughs> Ale zgod. <laughs> Pies mnie wziął, ochlapał. Ciekawe, czy każdy by miał taką reakcję jak ja. <laughs> I drugi komentarz od Basi. Fajnie cię obciął, to nieważne, czym cię tam udźgnął w ramię. Grunt, że było fajnie i tajemniczo. <laughs> Lubię cię oglądać, życzę ci, żeby twój kanał szybko się rozwijał. Dziękuję ci, kochana, bardzo miłe komentarze i dziękuję wam wszystkim za każde miłe komentarze, bo nawet nie wiecie, ile te komentarze dla mnie znaczą. Ja wiem, jak to jest z pisaniem komentarzy, nie zawsze się chce i nie zawsze człowiek jest aż taki hypnotizing i poruszający, żeby napisać. Dlatego tym bardziej to doceniam i dziękuję, że wy mi piszecie te komentarze, bo to jest takie chyba jedyna i najfajniejsza zapłata, jaką mam y, póki co z tego kanału. To są właśnie wasze komentarze, także <laughs> dziękuję.
Słuchajcie, już jakieś trzy tygodnie temu, koło miesiąca, odkurzyłem moje rolki i wkroczyłem do jazdy. W sumie to będzie teraz drugi raz, jak obserwujecie mnie na Instagramie, tu jest mój Instagram, to widzieliście, że już byłem na rolkach, także dzisiaj jest druga, drugi raz jazda na rolkach. Pod światło jeszcze. Drugi raz, drugi raz idzie Mati na rolki. I tu jest świetne miejsce, bo można praktycznie całe to jezioro, no nie w koło, ale tak w połowę jest wystarczająco. To jest praktycznie godzina jazdy, jak się zrobi taką połówkę tego jeziora. Także jadę. Patrzcie, druga stylizacja, no influencer, vloger po prostu. Druga stylizacja na rolki. A tak serio, no to wziąłem już bluzę, założyłem, bo jest chłodno. Jest już za dwadzieścia dziesiąta, ale myślę, że jeszcze będzie tak do wpół do jedenastej będzie można jeździć, że będzie dość jasno. Ale patrzcie, jak to nawet ładnie wygląda, nie? Szkoda tylko, że rolki czarne, rolki tak średnio pasują. Dobra, bo się zaraz wypierniczę i nigdzie nie pojadę. Mam ten mój pas, który już wam ostatnio pokazywałem i tutaj robię tylko tak, że sobie o, odczepiam klucz od samochodu. I tu jest ta fajna mała kieszeń. Także tu sobie wkładam klucz, tu telefon albo tu na ten pasek i mogę jechać. Mam jeszcze tymbarka, także się napiję, bo suszy mnie. W polskim sklepie są teraz te tymbarki kaucjowane, ale byłem w Kauflandzie i nie przyjmuję tej butelki, także nie wiem, czy to jest kaucja tylko do nich, do sklepu. Będę musiał się dowiedzieć, jak będę następnym razem. Tymbark wypity. Jadę. Chciałbym przejechać godzinę, ale to wszystko zależy od tego, czy będzie ciemno, czy będzie jasno. Jest chyba jakaś akcja ratunkowa, bo jest tutaj śmigłowiec teraz. Śmigłowiec? Helikopter jest tutaj nad jeziorem, a jak jeszcze czytałem książkę tam nad wodą, to widziałem, jak płynęła taka motorówka na alarmie. Nic, moi drodzy, także ja jadę robić swoje rolkowe cardio, a was zapraszam w tym czasie na średniej jakości przebitki zrobione telefonem. Ponad godzinę na tych rolkach jeździłem, bardzo fajna trasa, tylko już później było ciemno. W ogóle bardzo dużo ludzi biega, jeździ na rolkach i wiecie, i w tych, w tych takich latarkach na czoło. Znaczy, no na pewno jest to bezpieczne i się człowiek nie wywróci, nie? Ale no nie wiem. Wiecie, zazwyczaj ktoś ma jakąś taką lampkę czy coś, żeby tylko tam y, ten się, wiecie, ktoś inny nie, nie w wypadku nie spowodować, a nawet takiej lampki nie mam niebezpiecznie i gram z ogniem. Nie wiem, czy zwróciliście uwagi, też nie wiem, nie wiem na ile te przebitki będą ok, czy da się je publikować, czy będą kiepskie, ale bardzo dużo tam różnego rodzaju ptactwa jest. Wiecie, ja tak na przykład u nas tam w Kłodzku, raczej w Kłodzku, no w Kłodzku, To były jedne kaczki, jedne łabędzie, a tu i tak i różne łabędzie, i różne rodzaj, różnego rodzaju kaczki. Te niektóre kaczki to już kilka razy wy mnie poprawialiście, nie wiem, czy już to było na kanale, czy na Instagramie, chyba tutaj, jak byliśmy kiedyś z Grześkiem na spacerze, bo ja te kaczki to z łabędziami mylę, łabędzie z kaczkami, także wy mnie zawsze poprawiacie. Dzisiaj i tak nie było aż tak dużo, bo ostatnim razem jak byłem tam na rolka, no to chyba, nie wiem, z cztery pięć rodzajów pokazywałem też na Instagramie, jak wtedy yy, jeździłem. A tutaj teraz też kilka rodzajów było i, i różne te ptaki i nie ptaki i taka no bogata jest ta fauna tam. Leje mi się z nosa, ja nie wiem, on mi przepisał te tabletki, one jakoś są nieskuteczne w tym roku yy, na mnie. Ale już mija sezon alergiczny, to dokończę je, bo tutaj ostatnio mi się skończyły, kupiłem następną paczkę pięćdziesiąt. Z tym, że ja nie mam też tej maści, którą w tamtym roku miałem, co się ją do nosa wciska, może przez to. Dziękuję, że obejrzałaś, obejrzałeś ten film do końca. Jeżeli trafiłeś tu przypadkiem lub trafiłaś przypadkiem, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji. Wszystkich moich widzów jak zwykle ściskam i całuję. Zróbcie mi uśmiech, zostawcie lajka pod filmem, komentarz. Trzymajcie się ciepło, ciao ciałki, kuskuski. Pa!